Siemanko gołąbeczki, prosto z pracy. Oczywiście najpierw się jedzie do gołębi. Już od rana sobie latają te białe moje pocztowe asy. Weselne, jakby to sąsiedzi powiedzieli. A, weselne chodzą. <laughs> Zaraz je zamknę i opowiem wam historię o ciemnych czarnych. Bo pewnego słowa na YouTubie i innych social mediach nie można mówić. Nawet jak coś jest wpisane jako rasa <laughs> gołębia, to YouTube po prostu tnie zasięgi i wszystko. Jakbym powiedział nazwę tego gołębia prawidłową. A najśmieszniejsze w tej całej aferze z Mike'em Tysonem jest to, że przyjechał do Polski. No i ludzie, którzy hodują gołębie zawodowo, nie amatorsko tak jak ja, tylko profesjonalnie, już chyba zacierali ręce, że przyjechał po niesamowite gołębie pocztowe z Polski. Bardzo mocne, bardzo mądre. Zapłaci furę pieniędzy za nie. A się okazuje, że on przyjechał po czarne perły, czyli ciemne u nas potocznie na Mazowszu się na nie mówi. Gołębie ciemne. Są całe białe i mają czarne szyje lub siwe szyje. Bardzo pospolita rasa. Można ją kupić już nawet od 10 zł. Ja nawet kupiłem ostatnio w Radzyminie po 6 zł. Także hodowcy gołębi pocztowych muszą niestety nie zarobią. No. Mike kupi sobie ciemne po szóstaku albo po 10 <laughs> złotych. To są bardzo pospolite gołębie w każdym gołębniku. Od zawsze były. Zaraz wam powiem pochodzenie tych gołębi. Pięknie usiadły. Wszystkie zamykamy. Tak jak wczoraj z klatki nie chciały wylecieć, tak dzisiaj są strasznie przerażone, że nawet nie zdążyłem zakręcić kołem, a już są znowu w górze.
Niedobrze, niedobrze. No i połapałem wszystkie swoje czarne diamenty. Po takie gołębie właśnie przyjechał Mike Tyson do Polski. Nie po żadne pocztowe. Gołębie te u mnie tutaj to są akurat prawie wszystkie samiczki. Jeden samiec jest. O ten. Nie są to raz, <laughs> że tak powiem, idealne do wzorca, bo są po prostu <coughs> różne. Troszkę mają jaśniejszą maść. Najfajniejsza to jest ta tutaj z tą maścią czarną taką. Czarna, czarna, black. Oczko powinno być białe. Mniej więcej takie. No ale my jako hodowcy hobbystyczni, tacy, że tak powiem, amatorzy gołębi, kochamy wszystkie gołębie. Nam nie przeszkadza tu, że gołąb ma jakąś tam wadę. Te gołębie są wykorzystywane w celach, że tak powiem, do ściny, do ścinek. Po prostu pospolite. Ścina. <laughs> Kurwa. Oj, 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 oj. Ścina. O. Zaraz zobaczymy, jaki będzie wynik. Jak nie chciały latać, to nie chciały, a teraz nie chcą siadać. Bardzo pospolita rasa u nas w Polsce. Ale dlaczego Tyson przyjechał po nie akurat? No bo widzicie, że są czarne <laughs> przede wszystkim. I też się fajnie nazwał. Czarne diamenty. Tu mam gołębia najstarszego z 19 roku chyba. A najmłodszego z 23 to jest właśnie ta samiczka tu. I zaraz wam pokażę, jest bliska bardziej. Do ręki wezmę, rozłożę skrzydło. Rasa powstała. Ej, Wyhodowana została na Mazowszu przez tutejszych hodowców gołębi lotnych w XX wieku. Bardzo pospolita, tak jak mówię, w każdym gołębniku jest. U mnie ich za dużo nie ma. Tu 10, w sumie to 11 sztuk, mam jeden ma wadę, dlatego go tutaj nie wrzuciłem, ale go zaraz pokażę, przyniosę go przede wszystkim, żeby wam pokazać, o co chodzi wada. I tyle. Na przykład ta samica tutaj jest za duża, jak na swoją rasę. Ja znawcą tej rasy aż takiej nie jestem. Po prostu lubię wszystkie gołębie. To jest fajna samiczka z tamtego roku. To jest samiczka fajna. A tamten na przykład już ma tą oprawę taką oka. Widzicie taką jakby pod pomarańczową podchodzącą. To też jest wada, ale nie u wszystkich. No właśnie tam na Podlasiu, że tak powiem, czasami taka wada jest zaletą. A taka bardziej cielista jest jeszcze większą zaletą. W sumie to tutaj na tym filmie to widać, żeby to wszystkie mają takie jaśniejsze, <laughs> ale no niestety nie są wszystkie jaśniejsze. Ta obwódka oczywiście, co mówię, oka. No i mają czerwone przekrwienia, co też jest nie za bardzo pożądane, że tak powiem. Jest jeszcze jedna barwa, że tak powiem. Zaraz ją pokażę i one są siwe, tak zwane niebieskie. Tu przyniosłem właśnie samca z wadą. Ja go kiedyś od kolegi chyba nawet zakupiłem. To już miał tą wadę. Wadą w tej rasie jest po prostu za dużo tutaj piór. Tak zwane kanty w potocznym języku. Tu ma też niepotrzebne piórko. Tu ma też za dużo. Także... Ale jest bardzo dobrym lotnikiem, że tak powiem.
Jeszcze poleciał do swojego gołębnika. Przyniosłem wam też kolory najbardziej pospolite. To jest najbardziej pospolity kolor, czyli to jest ciemny tak zwany. Taki jaśniutki. To jest samiczka z tego roku. To malowanie takie to jest, <laughs> że tak powiem, oznaczenie moje prywatne, żeby sąsiad wiedział, że to jest mój gołąb. To są tak zwane barwy wojenne. To jest gołąbek z 23 roku. Też samiczka, mam po prostu w tym roku urodzaj samiczek. Odcięcie musi być fajne, ta ma akurat dobre. Troszkę ma kolor, może za jasny, może. No ale oczko ma już bialutkie. Tu to jest tak zwane serce, też ma fajne. Jej nie wypuszczę, bo poleci i nie trafi. <laughs> Najbardziej popularne są też takie gołąbki. Najbardziej pożądane. Jakieś 10 lat temu to za takiego gołębia można było wziąć nawet 50 zł. To jest tak zwany sercowy. Ciemny sercowy, grochowaty na to też mówią. Z tego względu, że tu ma ubarwienie. Nie jest to czarne, tylko takie jakby groszki my na to mówimy. To też jest samiczka fajna. Ona jest akurat w parze u mnie <laughs> z samicą. Także dwie samice też się potrafią zaparzyć. Chociaż tu była sytuacja taka, że dwie samice miały jednego samca. Samiec niestety odszedł. No i zostały. Na tą chwilę może do wiosny zostaną jako para. Ta jest bardzo fajna, ma malutką główkę. Ma fajne oko bialutkie. No. Też jest namalowana. To jest samica z tamtego roku, 22. Ja zakładam takie duże obrączki na pocztowe. Nie jestem hodowcą, tylko jestem gołębiarzem z dziada pradziada. Także u mnie gołębie nie muszą być idealne, bo mi o to nie chodzi. U mnie gołąbki muszą bardzo fajnie latać jak ten samolot, którego nie widzicie. <laughs> Jeszcze ją wrzucę. O! Czekaj, to jesteś najfajniejsza. Jesteś fajna. Jesteś najfajniejsza.
Ty jesteś chyba taki najfajniejszy. Nie, nie, bo tam ma bardziej ciemny kolor. To jest moja samiczka, najfajniejsza w tym roku właśnie. Jest bardzo malutka. Ma takie odcięcie, troszkę może duże, ale o Jezu. Tu ma dobrze. Jeszcze jest bardzo pożądane też, jak ma po prostu te zejście, te czarne, jak najwyżej. Tym lepiej. Wadą jest, jak ma czarne piórko tu gdzieś. Tak zwany fartuch. To jest wada, która jest niepożądana, ale bardzo często się w tej rasie zdarza właśnie fartuch, kant i jakieś takie piórka nierówności tutaj po sobie. To jest ten czarny diament dla naszego Majka. Samczyk, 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 gdzie to jest ta samczyk? Gdzie jest samczyk? Ja go widziałem. To jest samiec. Co wam miałem pokazać jeszcze? O. Akurat piórko jej wyleciało, zobaczcie. To jest samiczka. Jak widzicie, ona ma tutaj takie prześwity dwa białe. To też już jest wada, ale lotność jej wynagradza mi wszystko przede wszystkim. I to jest gołąbek z 19 roku. Duża jest. Jest dużo za duża. Ale ma odcięcie bardzo ładne. Co mogę powiedzieć? W Polsce najbardziej popularnym hodowcą gołębi typu ciemny, nie mówiąc tej drugiej nazwy, dla mnie jest Robert K. z Małkini, a w Wyszkowie tu jest, że tak powiem, Paweł F. Oni mają taki też jeszcze zwyczaj, że po prostu lotują sobie takimi gołębiami. W tym roku najdłuższy dystans 121, nie, 101 km chyba to akurat Robert pobił. Na takim dystansie gołębie potrafią wrócić, mimo że to nie są gołębie pocztowe, no ale jest taka zajawka, żeby je lotować. Jak się ma całe takie stado, jest bardzo fajnie. To mój sąsiad Dariusz, którego też pozdrawiam, ma praktycznie 99% samych gołębi ciemnych. I bardzo to w górze ładnie wygląda.
Nie tego samca, nie mogę tego samca namierzyć, słuchajcie, są bardzo małe te gołębie. To też jest samiczka. U mnie tak się trafiają cały czas samice. Jakoś nie mogę. Ja mam je i tak skrzyżowane z tymi bardziej niebieskimi. O, lata. Także dlatego one też taką mają troszkę barwę jaśniejszą. Ale mi to nie przeszkadza, bo ja lubię wszystkie gołębie. Aby był ładny, czysty przede wszystkim. Zobaczcie. Ktoś mówi, że gołębie są brudne, że brudzą. Może i brudzą, ale same dbają o siebie jak... Proszę bardzo, czyściutki, bialutki. To jest samiczka z 20 roku. Z 20 roku. Ale one są naprawdę malutkie, takie piękne. No. Czyściutkie, malutkie, bialutkie. Dobra, co to jeszcze wam opowiedzieć? Chyba to będzie na tyle. Także dziękuję za chwilę poświęconą moim brajszwancom. No i tak, no i właśnie o to chodzi, że to nie przyjechał po gołębie pocztowe Mike, tylko przyjechał po nasze czarne diamenty, tak jak sobie nazwał. Dobra, puścimy to. Jeszcze wam pokażę w górze, jak to fajnie wygląda. Takie stado. Trochę je zestresowałem dzisiaj. Ja tej gołębi przede wszystkim nie biorę do ręki. I one nie są takie oswojone. Teraz wam pokażę, jak takie malutkie nawet stado wygląda w górze pięknie. Na takim niebieskim tle, jak teraz jest. Bardzo fajnie to wygląda. O, mam nadzieję, że wam jeszcze pokażę, bo zaraz sąsiad już zauważył moje brajszwance. To jest taka malutka kupeczka.
I chce mi je złapać. Rywalizacja sąsiedzka dozwolona. Łapanie gołębi właśnie takich. Norma. Nikt nikomu krzywdy za to nie robi. Tu wam jeszcze pokażę jednego gołąbka. I to też jest wada, bo ten gołąb jest... O Jezu, nie wiem, czy będzie widać, muszę do cienia iść. Jasnej karnacji. Widzicie? Ale ma piękne oko za to. Bialutkie. Dobra, muszę wypędzić resztę mojego stada, bo zaraz mnie sąsiad tutaj ukara. <laughs> Dobra, pozdrawiam wszystkich. Mam nadzieję, że filmik się podoba. Trzymajcie się. Cześć i pamiętajcie, czarne diamenty dla Majka.